Kurwa, upadek to ta gra! Ta gra jest upadkiem! Kurwa! Kto to ma być? To jest kurwa McGregor, ja pierdolę, wjebali McGregora do gry. Okej, złowiłem tego pstrąga i teraz nie mogę wyjść, bo muszę wy... muszę przeznaczyć jeden punkt na jakąś zjebaną umiejętność. No jebane talenty. Jakiego kurwa, jakie talenty? Ten gościu jest beztalenciem. Jeszcze to w sumie to jest laska, gram laską. Nie ma talentów żadnych. Czego mi gra każe coś dać? Ja nie chcę teraz tego dawać. Nie chcę żadnych punktów przeznaczać. Spadochron, kurde. Człowiek ryba. No niech będzie człowiek ryba w dupie to. Tylko odpierdolcie się ode mnie, no. No tak swoją drogą, jeśli mam krytykować, no to będę krytykować całokształt, nie tylko tą grę, ale również tą konsolę, no kurwa. Dlaczego podczas nagrywania filmiku mój, mój głos się nagrywa w takiej chujowej jakości? Czego ja muszę dogrywać ten głos na Share Factory? Tam jest o wiele lepszy ten dźwięk. Ja pierdolę, dobra. To na tyle. Sterowanie jest takie oporne, że ja nie mogę strzelać. Nie da rady strzelać w tej grze, nie potrafię. W poprzednich częściach nie miałem takiego problemu. Kurwa mać. A jeszcze strzelają z tej broni z daleka, nie da rady, bo recoil jest taki duży, że ja pierdolę ręka do góry, pod sufit zapierdalałem, z M sześćdziesiąt napierdalał. Kurwa, dajcie spokój. Kolejna kwestia, no kurwa. Gra prowadzi ciebie za rączkę jak twój stary ciebie do przedszkola, no ja pierdolę, kurwa, dali te liny, no. O kurwa, można tu się wspiąć, nie wiedziałem. No i w każdej części tak jest, ja pierdolę, no. Ja nie jestem taki ułomny. Czemu mi gra pokazuje, gdzie mam się wspinać? No kurwa mać. Dajcie mi te czasy Prince of Persia. To też jest zajebiste, nie ma animacji skórowania zwierząt, tylko skóra na kielnie i chuj wam w dupę, nara. No, zarąbisty odrzut broni. Dajcie spokój, dajcie spokój. Ręce opadają, sióro opada. Proszę was, no. Ale wielki plus należy mi się za to, że jest tutaj wprowadzony szpadel. Najlepsza broń w grze, no prawie jak Postal, tylko że w Postal była łopata. No, tu jest wielki plus, akurat. Tu się postarali chłopaki. Nie ma co.
No i leż, kurwa tam. Czy mam się tutaj skradać? Kogoś powaliło? Biorę szpadel, napierdalam wszystkich po kolei. Ta gra nie nadaje się na skradankę. Będę chciał się skradać, to wyłączę sobie albo Hitmana, albo Splinter Cella. Na pewno nie to gówno. Dajcie spokój, co to ma być? Jeb. Szpadelkiem, jeb. Ale przejdę tą grę. Jakoś się pokatuję i to przejdę. Tak, i ten cel może mam jeszcze wyeliminować po cichu, tak? Chyba kogoś pogięło. Biorę ładuneczek. I naraz, kurwy synu, jeb!
That's a better death than that piece.
Chwała Bogom, że można pomijać dialogi w tej grze, bo one są niepotrzebne, nic nie wnoszą dla gracza.
Got a second? So, that one
Yeah! Wielki plus.
some of those tougher.
No, i to rozumiem.
I deserve.